Your Town, Twoje miasto to pierwszy komiks paragrafowy, który poza wątkiem fabularnym stawia na ekonomię. W grze wcielamy się w burmistrza niewielkiej miejscowości na Dzikim Zachodzie, który starać się będzie zatrudniać pracowników, powiększać tereny, budować nowe budynki i dbać o rozwój całej społeczności. Przed rozpoczęciem zabawy warto wydrukować mapę, listę budynków i kartę bohatera ze strony wydawcy. Dzięki temu nie będziemy musieli wracać ciągle na koniec komiksu. Do gry przyda się także ołówek, którym zaznaczać będziemy wszystkie zmiany. Najpierw przyjrzyjmy się karcie bohatera. W polu pieniądze w banku zapisujemy otrzymaną gotówkę, tę pochodzącą z przygód oraz tą, którą co miesiąc będzie generowało nam miasto, czyli sumę pola miesięczne zyski. Za każdym razem, gdy wybudujemy budynek, uzupełniamy pole miesięczne zyski o odpowiednią wartość budynku z listy, przy czym nie zawsze będzie to zysk, na przykład mały dom da nam co miesiąc $50, ale szkoła kosztować będzie co miesiąc $100. Za każdym razem, gdy natkniemy się w kadrze na ikonę zegara lub kiedy wrócimy do Your Town z wyprawy, musimy zaktualizować poziom finansów i zaznaczyć upływ czasu na karcie bohatera. Dzięki budowie domów do naszego miasta będą przybywać mieszkańcy. Każdą taką zmianę także zaznaczamy na karcie. Niekiedy zamieszkają u nas prestiżowi mieszkańcy, którzy odblokują dostęp do danego budynku. Każda taka osoba liczy się podwójnie, jako prestiżowy mieszkaniec i mieszkaniec zwykły. W polu różne uwagi warto zanotować jej nazwisko lub rangę. Większość budynków wymaga pracowników. Po wybudowaniu obiektu na karcie zaznacza się od razu liczbę utworzonych miejsc pracy. Może być ona większa niż liczba mieszkańców, ale nie zawsze będzie miało to dobre konsekwencje. By zadbać o mieszkańców, należy im dostarczyć taką samą lub wyższą od nich ilość pożywienia, np. poprzez budowę gospodarstw rolnych. Niektóre budynki będą wpływały pozytywnie lub negatywnie na poziom bezpieczeństwa miasta, np. fort podniesie go o 20 punktów, a kopalnia złota obniży o 5. W analogiczny sposób budynki takie jak szkoła czy szpital będą wpływały na poziom edukacji i zdrowia. W polu naboje zaznaczamy lub odznaczamy ilość posiadanej amunicji. Na start otrzymujemy rewolwer z 12 nabojami. Gdy zabraknie nam amunicji lub broni, w każdej chwili można udać się do sklepu żelaznego, jeżeli został wybudowany, i uzupełnić zapasy, a następnie wrócić do poprzedniego kadru. Taka podróż w obie strony będzie jednak kosztowała miesiąc czasu. W sklepie sprzedamy także przedmioty oznaczone kolorem zielonym lub kupimy dobra oznaczone kolorem niebieskim. Na karcie będziemy ponadto zaznaczać liczbę poszukiwanych bandytów, a także odnalezione złote monety, skarby i podkowy, na które natkniemy się w trakcie przygody. Podczas wypraw możemy zabrać dowolny przedmiot widoczny w kadrze, o ile wciąż mamy miejsce, by zapisać go w polu różne uwagi. W trakcie przygody spotkamy obywateli, którzy będą zadowoleni z naszego sposobu zarządzania miastem lub wyrażą swoją dezaprobatę. Gdy tylko ktoś zgłosi zadowolenie lub jego brak, należy to także zaznaczyć na karcie postaci. Ponadto z niektórymi bohaterami będziemy nawiązywać relacje, które mogą być złe, neutralne lub dobre.
Na początku budynki możemy budować tylko w strefie miasta. Z czasem powiększymy ten obszar o kolejne strefy. Budynki rozmieszczamy w dowolny sposób, pamiętając jednak o tym, by przynajmniej jedna ściana budynku leżała przy ulicy, czyli pustym kwadracie, oraz by budynek znajdował się na czystej ziemi, to znaczy nie na skale czy rzece. By wznieść nowy obiekt, nie musimy fizycznie przebywać w mieście. Wystarczy, że będziemy posiadać odpowiednie zasoby. Niektóre budynki będą jedynie wymagać określonej sumy pieniędzy, ale inne będą miały dodatkowe wymagania. Na przykład, by postawić stację dyliżansów, będziemy musieli posiadać w mieście rancho. Przed rozpoczęciem zabawy wybieramy cel naszej misji. Do wyboru jest kilka możliwości o różnych stopniach trudności, które na koniec przyniosą bonusowy mnożnik. W Your Town poruszamy się tak, jak w innych komiksach paragrafowych, skacząc pomiędzy numerami kadrów odpowiadających danej decyzji. W trakcie gry będziemy wyruszać na wyprawy. Na każdą ścieżkę i obszar zawsze możemy wrócić więcej niż raz, ale tylko za pierwszym podejściem możemy podnieść znajdujące się tam obiekty. Niekiedy w kadrach natkniemy się na zagadki, których rozwiązanie zapewni nam jakąś nagrodę. Gdy zauważymy w kadrze symbol wydarzenia, musimy wtedy od razu udać się do kadru 102 i rozpatrzeć dane zdarzenie. Gdy wrócimy z wędrówki, możemy raz w miesiącu, ale tylko 5 razy w ciągu całej gry porozmawiać z jednym mieszkańcem. Od trzeciego miesiąca mamy też możliwość porozmawiania z inżynierem raz na wybrany temat. Na rozwinięcie swojego miasta mamy 12 miesięcy. Po tym okresie zostaniemy rozliczeni z naszej działalności, a społeczność zadecyduje, czy dalej będziemy piastować urząd burmistrza, czy też spotka nas inny los. Your Town to rozbudowany komiks przygodowo-ekonomiczny z kilkoma zakończeniami, który w pełni oddaje ducha Dzikiego Zachodu. Polecamy serdecznie, FoxGames.